Cześć, witajcie, jestem trollminecraft.pl i tutaj no i tutaj jesteśmy z naszym domem, z wszystkim. No i tak, dzisiaj, no może zrobimy dom, znaczy dach. Ale zanim to mam pomysł, aby zebrać dużo drewna i go nie zużyć. A dach będzie z... Jeszcze na dach nie mam pomysłu. O, tyle. A nazbieramy nie tego zwykłego... O, drewno! O, żelazo. Tylko no... Świerkowe może być zamiast dębowego. I jaka fajna jaskinia. Miało być drewno, ale dzisiaj jest żelazo. Moja wina. Trzeba by... Wow, ile tu tego żelaza jest. Ej, wrócę tutaj. Wow, ile żelaza. Ile już mam? 14. Tak, to my stąd zrobimy... Tutaj zamiast tym razem nie idziemy na drewno. Plany się zmieniły i idziemy do kopalni. Czekajcie. To sobie może zaznaczę w górę. O, tutaj jest ten cave. Żeby nie było, zaznaczymy. O. Chodźmy i się przygotujmy i możemy pójść. Dobra. Pochodnie jak mam węgiel. Kurde, może... Mam węgiel, mam węgiel, mam węgiel. Kurde, nie mam węgla. Czekajcie, może w tej jaskini będzie. Skip, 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 Będzie w jaskini, będzie w jaskini. Będzie, mówię wam, będzie. Gdzie, o tutaj. Niemożliwe, żeby w jaskini nie było węgla. To jest tyle żelaza. Jest, mówiłem, że będzie. Czekajcie, żeby krótko przerwę. Nie, nie, nie będę. Tylko zamknę drzwi, przepraszam.
Okej, jesteśmy. Kurde, nie to. Skończyliśmy na kopaniu. Czekajcie. Sorki za pauzy w każdym filmie. Ale no nie moja wina, wołają mnie. Chyba w każdym moim survivalu tutaj była jedna przerwa w każdym filmie. Dobra. Idziemy skopać. Kopać sobie. Tyle, ile nam wystarczy. Dobra, dobra. Tutaj. Tego nie, tego nie. Tego nie, tego nie. Drewno jakieś weźmiemy na pewno w podróż. Pochodnie też. To drewno całe, co mamy, weźmy. To nam ma wystarczyć. To cobblestone, żelazo do pieca. Nasiona chyba nie będę brać. I dirt weźmiemy, cobblestone. Weźmiemy kilofy. Trzeba narobić kilofów. To czekajcie, ja to drewno całe przerobię. I tak, pyk, pyk, pyk. Trzeba się przygotować. I zrobimy jeszcze patyki. I zrobimy jeszcze łopaty i kilofów. Daj was. To mi wystarczy na drogę. Chyba że z drewna jeszcze zbiorę. I jak mi to nie wystarczy na drogę, to trudno, to zginę i tyle. Czekaj, tu jest dużo drewna.
Kurde, skusiłem drewna w okolicy. Ej, no właśnie, ej, to te sadzonki całe. Ej, kość by się przydała. I kurde, nie ma czasu. Kurde, nie ma czasu. Szybę rozwali się. Znaczy, nie szybę, tylko to... Dobra, nie powinno urosnąć. I teraz idźmy po drewno. Co? Ty. Ten jak się zgubi, nie ma co. Nie ma się co martwić, tam żadnych itemów nie było. By się znalazło kiedyś. Zbroję dobrze. Zginę to zginę. Wow. Ale ja w sumie nie zginę. To zwykłe? Nie. No dobra. No dobra. Ale to już w następnym filmiku. Ja już sobie poukładam w ekwipunku. I w następnym filmiku pójdziemy. No. Dobra. 12 drewna to mało. No dobra, i to by było już dzisiaj na tyle. Żegnam Was. 20:11, 2013 rok, 3 marca, 2 marca. Ja byłem trollmaker.pl i